Od szesnastego marca rozpoczynamy przyjmowanie wniosków o wypłatę jednorazowego świadczenia pieniężnego w wysokości trzysta złotych na osobę. Jest to świadczenie zgodnie z ustawą przyznawane na utrzymanie, w szczególności na pokrycie wydatków na żywność, odzież, obuwie, środki higieny osobistej. Pomoc przeznaczona jest dla obywateli Ukrainy, którzy przekroczyli granicę naszego kraju po dwudziestego czwartego lutego i co najważniejsze, zostali wpisani do rejestru PESEL. Żeby ułatwić składanie tych wniosków, będziemy właśnie je przyjmować obok stanowisk nadawania PESEL-u w TAURON Arenie, również w identycznych godzinach, jak będą obsługiwały stanowiska przyjmujące wnioski o nadanie PESEL-u. Będzie to od poniedziałku do soboty od godziny ósmej do dwudziestej. Zakres informacji, jaki nam nie będzie niezbędny, będzie określony oczywiście w tym formularzu, natomiast jest to imię, nazwisko, data urodzenia, obywatelstwo, płeć, rodzaj dokumentu stanowiącego podstawę przekroczenia granicy, adres pobytu, dane kontaktowe, właśnie numer PESEL oraz numer rachunku płatniczego, jeżeli ktoś posiada. Pracujemy również nad innymi metodami wypłaty, ale robimy to wspólnie z bankiem, więc niezwłocznie jakby po tym, jak będą środki przeznaczone przez budżet państwa na realizację tych świadczeń i warunki techniczne wypłaty, będziemy je realizować. To są takie zadania, na które musimy otrzymać środki z budżetu państwa, więc my uruchamiamy możliwość starania się o to świadczenie jak najszybciej, czyli w momencie, kiedy będzie spełniony ten podstawowy warunek, czyli posiadanie numeru PESEL, i z naszej strony jest to najszybsze działanie, jakie jest możliwe do podjęcia.